Polish Fans T V.
Wspiera nas piroshop kropka p l oraz odzież myślnik uliczna kropka p l i marka Oktagon. trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Braniewie odbył się mecz w ramach rozgrywek czwartej ligi pomiędzy Zatoką Braniewo a Jeziorakiem Iława. Około czterdziestej piątej minuty spotkania na murawę wbiegło około trzydziestu fanatyków z okrzykiem Lechia Gdańsk, którzy przegonili miejscowych zebranych pod stadionem. Zobaczcie film, a po nim przytoczymy relacje obu stron, które pojawiły się w sieci. Materiał publikujemy dzięki uprzejmości T V kropka com kropka p l. Posłuchajcie teraz relacji obu grup. Zacznijmy od atakujących, czyli Jeziorak Iława. Ucinając wszelkie spekulacje i wersje internetowych ekspertów. Spontaniczny wyjazd do Braniewa kończy się przegonieniem gospodarzy z flagą przez koalicję I K S and K P S. Tym razem relacja Zatoki Braniewo. W sobotę na meczu z Jeziorakiem zbieramy się w około dziesięć osób za stadionem i oglądamy mecz. Pod koniec pierwszej połowy odwiedza nas około trzydziestu pięciu do czterdziestu sportowców w barwach Lechii Gdańsk i ładują się na stadion. Musimy się zawijać. Odpowiadając na wszelkie medialne doniesienia, jesteśmy niezależną ekipą, niczyim fanklubem. Arki nie było, nie udzielają się na Zatoce i nie będą udzielali. Więc cała sytuacja wydaje się dość skomplikowana. Do następnego.
Co sądzicie o całej akcji? Zapraszamy do dyskusji w komentarzach. Jeśli chcecie, abyśmy częściej wrzucali tego typu informacje kibicowskie, no to łapka w górze pod filmem mile widziana. Zachęcamy również do skorzystania z oferty u naszych partnerów na oktagon shop kropka p l oraz odzież myślnik uliczna kropka p l. Z kodem PolishFans T V otrzymujecie aż dwudziestoprocentowy rabat na wszystkie produkty. Zapraszamy i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę w w w kropka polish fans kropka t v. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFans T V pięć procent rabatu.